Kochani, sezon działkowy powoli się kończy, ten taki najbardziej intensywny. Również dobiega końca nasza uprawa na kostkach słomy, które od wiosny przygotowywaliśmy. Część roślin, głównie warzyw, jest już wyrwana. Jakie teraz są wnioski, jeżeli chodzi o optymalizację tego procesu uprawy na kostkach słomy? To jest bardzo dobre rozwiązanie dla osób, które nie chcą robić grządek albo które mają na przykład fatalną ziemię, fatalną glebę i nie chcą nad nią pracować. Natomiast uprawa na kostkach słomy niesie za, się, za sobą dużo różnego rodzaju wyzwań, które trzeba uwzględnić. Dwa miesiące, czyli osiem tygodni na przygotowanie surowych kostek słomy, czyli suchych kostek słomy do siewu, do sadzenia rozsady, to już my teraz wiemy, jest zdecydowanie za mało. Przez dwa miesiące, przez które e, marzec, kwiecień polewaliśmy słomę e, raz e, jednego dnia wodą niechlorowaną, drugiego dnia był, była słoma posypywana kurzeńcem, obornikiem kurzym, to jest za mało czasu, żeby zaszły te wszystkie procesy czyniące ze słomy dobre podłoże dla naszych roślin. I wniosek jest taki, że najlepiej jest zacząć pracę nad tym podłożem teraz, czyli teraz zamawiajcie słomę, teraz załatwiajcie sobie kostki słomy, dlatego że przez całą jesień, zimę aż do wiosny, słoma będzie poddawana naturalnym tym czynnikom i działaniu czynników atmosferycznych, a potem dopiero właśnie dwa miesiące przed siewem zaczniemy wzbogacać słomę, to co z niej będzie po tych miesiącach, obornikiem kurzym. I wtedy rośliny na pewno będą zdecydowanie rosły lepiej. E, czyli mm, przygotowujemy, zaczynamy przygotować to podłoże, przygotowywać teraz, żeby było optymalne. Jakie trudności występują w uprawie na kostkach słomy? Pierwsza trudności czy objawy, z tym się trzeba liczyć, to są rośliny, które są roślinami karłowatymi. Przy tak przygotowanej kostce, jak my to zrobiliśmy, czyli sucha dwa tygodnie przed zasadzeniem. Zwróćcie uwagę na ten jarmuż. Jarmuż jest Pięknie wygląda. Jest zdrowy, ma piękne listki, ale w porównaniu nie ma żadnych szkodników, nie ma żadnych chorób. Tu jest drugi ciutkę większy ten jarmuż. Również jest wspaniały, jest smaczny, ma delikatne listki. Natomiast w porównaniu z jarmużem, który rośnie na działce, jest wielokrotnie, wielokrotnie mniejszy. Czy chociażby weźmy dla porównania buraki. Buraki, które tutaj rosną, też są, zobaczcie, burakami karłowymi, malutkimi buraczkami. W ogóle nie ma żadnego porównania z wielkością, z okazałością buraków, które rosną w glebie. Te rośliny są jakby skondensowane, takie ściśnięte. Wszystko to, co byłoby w wielkim buraku, jest skondensowane w tym małym buraczku. To właśnie, kiedy rośliny są takie karłowate, jakby skondensowane, to świadczy o, nie, o niedoborze fosforu. I wtedy liście i sama roślina są drobne, są mocno zielone, od spodu fioletowe, właśnie tak jak to jest tutaj przy tych listkach. Tak było na wszystkich, czy niemalże na wszystkich roślinach fioletowe, czyli znaczy to, że był niedobór fosforu. Innym z kolei problemem czy wyzwaniem był niedobór azotu, czyli z kolei taka sytuacja, która wystąpiła na ogórkach oraz tam zaraz podejdziemy do selera, czyli wtedy liście rośliny są bardziej blade, są blado-zielone. Kiedy nie ma azotu, to zaczyna się ulatniać chlorofil i po prostu e, roślina w ten sposób wygląda. Smak na przykład ogórków był bardzo dobry, tyle że dla rośliny była to większa trudność rosnąć w takim nieoptymalnym dla siebie podłożu. Występowała też chloroza, na przykład na dyniach. Dynie potrzebują bardzo dużo składników odżywczych, więc różnego rodzaju zmiany na liściach, które nie były oznaką żadnej choroby ani ataku jakichś owadów, po prostu chloroza wynikająca z ubogiego i nieoptymalnego podłoża. Co sialiśmy, co sadziliśmy właśnie w słomie? Kapusty. Kapusty również urosły, były pod okrywą tiulową, były malutkimi, właśnie takimi skondensowanymi kapustkami. Jarmuż to już tutaj pokazywałam. Do selera zaraz pójdziemy. Dynię też zaraz pokażę, dynia maluteńka urosła. Ogórki normalnie plonowały, buraki jak widać. Rukola, roszponka rosły również, ale mniejsze. Kwiaty aksamitki również z niedoborem fosforu, ale jeszcze na słomie dalej sobie e, spokojnie rosną.
Czyli wnioski, wniosek jest jeden taki, że trzeba lepiej przygotowywać podłoże, bo ten czas był za krótki. Przez cały czas, kiedy rośliny tutaj rosły, podlewaliśmy gnojówkami najrozmaitszymi. To były gnojówki z pomidora, to były gnojówki z żywokostu, gnojówki oczywiście z czosnku, z pokrzywy, ale to i tak dosypywanie obornika, kurzeńca, obornika bydlęcego, ale to wszystko było za późno i było już za mało. Jakie są plusy teraz takiej uprawy? Absolutny brak roślin pionierskich, czyli tak zwanych chwastów. To, co tutaj wyrasta, to są te, to jest trawa, która porasta z boku przy kostce słomy. Na kostce słomy sporadycznie pojawia się z nasionka, które są w słomie, sporadycznie może coś wyrosnąć, ale nie ma tu mowy o roślinach pionierskich czy o jakimś pieleniu. Druga bardzo ważna korzyść to jest, że słoma bardzo dobrze trzyma wilgoć. Pomimo tego, że jest, na przykład była przez długie dnie susza, to jakbyście próbowali udźwignąć taką kostkę słomy, to ona jest cała namoknięta wodą. I nawet jeżeli tutaj z wierzchu wydaje się być sucha, to w środku jest e, bardzo mokra. Kolejny plus to jest przede wszystkim estetyka, e, estetyka, że to po prostu zachwyca ludzi. Podoba się to nie tylko naszym gościom, ale także i nam. No i brak ślimaków, bo tutaj na słomie ślimaki nie występują. Co zrobimy z tą słomą? Ta zużyta słoma będzie rozłożona na takiej pryzmie, na takiej ala grządce, w któ-, na której w przyszłym roku posadzimy w głębokim właśnie, w głębokiej ściółce ziemniaczki. Natomiast w tym roku usuwamy te kostki, zamawiamy już teraz nowe kostki słomy. Transport kostek słomy przyjedzie do nas już na początku października i w tym momencie rozpocznie się przygotowanie nowych kostek do siewu, bo na pewno będziemy dalej pracować, dalej zmieniać, zbierać doświadczenia i na pewno będziemy stosować uprawę y, warzyw na kostkach słomy. Musimy tylko zwiększyć czas pracy nad przygotowaniem kostek słomy jako podłoża. No i teraz jeszcze zobaczmy, bo często jak są takie właśnie rośliny małe, karłowate, to one są bardzo twarde. Wyrwijmy takiego buraczka.
Zobaczymy, jak on wygląda. No, wygląda jak normalny buraczek. Ma tutaj te listki takie właśnie wskazujące na niedobór fosforu. Zaraz spróbuję go przekroić. Ale podejdźmy jeszcze też do selera i zobaczymy, jak wygląda właśnie seler. Też z wielką ciekawością wyrwę. Może nie taki największy. O! Zobaczymy, jak to wygląda. Cały tutaj kawał wychodzi. Ale zobaczcie, ile ma e, korzeni. A sama bulwa będzie nie za duża. Sama bulwa będzie nie za duża. Dobrze. I spróbujemy teraz ten seler. Pachnie normalnie, bardzo ładnie. Przetniemy i zobaczymy, jak to wygląda. Czy się da, daje się przekroić. No, jest małym selerkiem, ale w porządku. Buraczek też. Czyli można normalnie e, wykorzystywać. Warzywa nie są bardzo twarde, są po prostu tylko mniejsze. Więc zamawiajcie słomę już teraz. Jesień, zima, wiosna to odpowiedni czas do tego, żeby ze słomy zrobiło się wspaniałe podłoże do siewu.